Do Egiptu w 2024 roku przyjechało ponad 15 milionów turystów. Skarby tego kraju były badane przez setki archeologów na ponad 145 stanowiskach. Okazuje się jednak, że coś przegapiono. Coś, co wywołało światowe poruszenie i zabrało miejsce na czołówkach gazet, jak odnalezienie grobowca Tutenchamona. Witam Cię na kanale Dlaczego? Miejscu, gdzie przyglądamy się sprawom, które nie są do końca wyjaśnione przez archeologów. Zapewne będzie więcej pytań niż odpowiedzi, ale o to chodzi chyba w dobrej przygodzie. Pod piaskami Doliny Królów, niedaleko Luksoru, archeolodzy natknęli się na coś, co z początku wyglądało jak kolejny zapomniany grobowiec. Fragmenty alabastrowych dzbanów, rozsypane wśród rumowiska, nie zdradzały wiele. Ot resztki ceramiki pokryte kurzem wieków. Ale kiedy zaczęli odczytywać inskrypcje, serca im zadrżały. Totmes II, zmarły władca. Brzmiał napis. Po ponad 100 latach od odkrycia grobu Tutenchamona w lutym 2025 roku świat egiptologii znów wstrzymał oddech. Znaleziono najprawdziwszy grobowiec faraona. Totmes II był władcą Egiptu z XVIII dynastii, rządzącym około 3500 lat temu, w pierwszej połowie XV wieku przed Chrystusem. Nie zapisał się w historii jako wielki zdobywca. Jego panowanie było wyjątkowo krótkie, a cień na nie rzucała jego żona i przyrodnia siostra. Hatszepsut, jedna z najpotężniejszych kobiet starożytnego świata. Po jego śmierci to ona przejęła tron, a jego syn Totmes III wyrósł później na legendarnego faraona, wielkiego wojownika. Ale co się stało z grobowcem Totmesa II? Przez eony pozostawało to zagadką. Miejsce oznaczone jako grobowiec C4 odkryto już w 2022 roku, ale wtedy sądzono, że może to być pochówek jednej z królewskich żon. Bliskość grobowców Hatszepsut i żon Totmesa III zdawała się to sugerować. Dopiero ostatnie prace brytyjsko-egipskiego zespołu przyniosły niespodziewany przełom. Kluczowe okazały się naczynia z imieniem Hatszepsut obok inskrypcji Totmesa II. To ona mogła przygotować ten grobowiec dla męża, zanim woda z powodzi zniszczyła go niedługo po pogrzebie.
Niestety nie jest to bajecznie zdobiony grobowiec ociekający złotem i tajemniczymi artefaktami. Dawno ogołocony, zniszczony i ubogi jak na standardy władców, opierał się rozpoznaniu przez lata. Większość skarbów przeniesiono w starożytności w inne miejsce, a to, co zostało, to fragmenty malowideł, inskrypcje i ceramika. Ale nawet te resztki potrafią opowiedzieć historię. Pokazują, że Hatszepsut mogła odegrać większą rolę po śmierci Totmesa II, organizując jego pochówek, gdy ich syn był jeszcze niemowlęciem. Dlaczego to odkrycie jest tak ważne, że poruszyło nagłówki światowych gazet? Bo to pierwszy grobowiec faraona odnaleziony od ponad wieku i brakujące ogniwo w historii XVIII dynastii. Rzuca nowe światło na relacje między jej kluczowymi postaciami. Mumia przypisywana Totmesowi II, odnaleziona w XIX wieku w Deir el-Bahri, wciąż budzi kontrowersje. Czy to na pewno on? Tajemnica czeka na rozwiązanie. Egipt znów przypomniał nam, że jego piaski kryją sekrety zdolne zmienić naszą wiedzę o przeszłości. Odkrycie grobowca Totmesa II to nie tylko archeologiczny skarb. To dowód, że historia starożytnych władców znad Nilu wciąż ma nam wiele do opowiedzenia. Co przyniosą kolejne wykopaliska? Czas pokaże, ale egiptologia wchodzi w ekscytujący okres. Jeżeli podobał Ci się materiał, mam ich dla Ciebie więcej. Wybierz taki, który najbardziej Cię zainteresuje. Do zobaczenia w kolejnej przygodzie.